Dzień dobry kochani, mam nadzieję, że Sylwester był udany. Czas jednak wrócić do rzeczywistości. Dzisiaj startujemy z najnowszym wyzwaniem i to wyjątkowo długim, ponieważ potrwa aż do końca stycznia. Jeżeli ktoś się jeszcze nie zapisał, a chciałby, jak zawsze zostawiam link do zapisów w opisie. A zasady są następujące. Przez cały styczeń od poniedziałku do piątku, co rano o siódmej trzydzieści będziecie dostawać ode mnie krótką lekcję wideo. Do każdej będzie załączona ściągawka oraz ćwiczenie w formacie P D F. Oczywiście udział w wyzwaniu jest całkowicie bezpłatny. Nie ma żadnych ukrytych kosztów, od razu odpowiadam, ponieważ bardzo często dostaję na swoją skrzynkę e-mail pytania tego typu. Nic nie płacicie. Co się zaś tyczy dzisiejszej lekcji? Przyimki. Sama nigdy za nimi nie przepadałam, ponieważ bardzo nie lubię stwierdzenia wykuj na blachę. Na próżno jednak szukać wytłumaczenia, dlaczego jest na przykład good at, ale blame for. Teraz jak ja postanowiłam rozwiązać ten problem? Przez skojarzenie konkretnego przyimka z konkretną postacią. W efekcie bohaterem dzisiejszego odcinka będzie ninja. Sami zresztą zaraz zobaczycie. Apologize for. Przeprosić za. I would like to apologize for my behavior. Chciałbym przeprosić za moje zachowanie. Apply for. Ubiegać się o. I think I will apply for a business loan. Myślę, że złożę wniosek o pożyczkę biznesową. Ask for. Prosić o. He came to me last night asking for help. Przyszedł do mnie wczoraj wieczorem i poprosił o pomoc. Beg for. Błagać o. He begged for money and food for his child. Błagał o pieniądze i jedzenie dla swojego dziecka. Blame for. Winić za. She blamed the other woman for the accident. Winiła drugą kobietę za wypadek. Call for. Nawoływać do. They are calling for a ban on energy drinks. Nawołują do zakazu napojów energetycznych. Care for. Dbać o. The nurses cared for me while I was in the hospital. Pielęgniarki opiekowały się mną, gdy byłam w szpitalu. Compensate for. Rekompensować za. Nothing will ever compensate for what I have suffered. Nic nigdy nie zrekompensuje mi tego, co wycierpiałem. Fine for. Nakładać karę pieniężną za. He was fined for careless driving. Został ukarany mandatem za nieostrożną jazdę. I ostatnie. Forgive for. She will never forgive you for leaving her there. Ona ci nigdy nie wybaczy, że ją tam zostawiłeś.